Siemano kolano, moi drodzy. Dzisiaj robimy inny content, to znaczy content z Brookhaven R P.
Do chłopaków do pokoju.
Jak nie wiecie, o co w nim chodzi, to już wam tłumaczę. Yy, aktualnie musimy iść do banku. Akurat mam potrzebne rzeczy w eku. A tylko coś usunę. Poczekajcie.
Najgorsze to jest to też, że ja
Pyk. Pyk.
zabrać, wiesz, dużo rzeczy.
Pyk.
Ja nie mam trudno, ale chodzi o sam fakt, wiesz, wyprania tych poduszek, tego wszystkiego.
Um, co jest? Ue, co jest? Wait a minute.
A to nie chodzi o ciebie.
O, teraz mogę usunąć jedną rzecz. Dobra, teraz.
No nie chodzi absolutnie o ciebie, mi chodzi o
Dobra, teraz mogę nagrywać, bo wcześniej się film nie udał, ale teraz mogę wam mówić.
przy okazji takie
Tutaj bierzemy kartę. Tutaj co jest?
Ja ci mówiłam, że to
Czy ona serio myśli, czy ja jestem Thanosem, jak to tylko podróbka?
że teraz to już będzie mniejszy, bo już nie żyję wtedy przecież tydzień.
No to mamy, mamy, mamy polskich chyba tu graczy, bro, polskie brota. I kradniemy, boom, robimy z tą. Mamy fankę Thanosa. Eś.
No i
No! Dobra, weźmy sobie po prostu to stąd. O tutaj. Bierzemy gotowe. Ktoś chciał mnie wykorzystać. Żebym okradł jej banki i mi chciała ukraść mamonę. Bo czemu ja wychodzę? Dobra, idziemy tutaj do windy. Idziemy wyżej. Tutaj mamy siekierę i trzeba ją wziąć, bo inaczej nie ogarniemy. Widzicie to? I to trzeba tą siekierą właśnie wyrzucić.
Ja będę
Ja mam już to, a, ale to nie jest. Nie, dobra, nieważne, ale zobaczcie. We. What? Było open the door? Jest open the door. Zobaczcie, gdzie będziemy teraz. Woo! Skarbiec. Skarbiec z mojej komunii.
Nie, przed piątą. Jak ty czwarta, to ja czwarta.
No tak, ja nawet komunii. Ja jeszcze na komunii nie chodzę. Ale będę chodzić spokojnie, widzowie, nie martw się. A mnie zastanawia, jak wam mijał dzisiaj dzień. Bo mi tak spoko jest. Nie spoko loko. Ko? Bitcoina. Ukradnę ci bitcoina. Dziękujemy. Wszystko ukradniemy. Boże.
Nie, w ogóle, ale to jest szykowanie.
W pracy będę miała tylko wyłączone.
Zobaczcie. Tutaj mamy... Też potrzebujemy, żeby to otworzyć tej karty. Czy klucza? Nie. Klucz to chyba jest. I siekierą walnąć w toki garaży.
Więc
To serio. Boże, nie! Nie zamknę tego. Szybko. Dobra, yeah, boy. My to jednak jesteśmy Sigmy. Rob- musicie robić tak, jak wam pokazuję. Bo inaczej to może wam nie.
Ale dobrze.
A, ty, zastanawiam się, co tam jest. To mój okradnięty... Mój okradnięty pan skarbca, ale... Znaczy z komunii. Z komunii. Dobra. Dobra. Zepsute to jest. Dobra, damy radę. To jest taki krótki filmik, trzyminutowy.
To jest
Co jest ze mną? Ja jestem niemądry. Uj!
Ona się odbierze. Czekaj, z drugiej z komputeru musi to wisieć, żeby wyschnąć.
No tak, nie otworzę tego, bo trzeba tu zrobić ta... Bum. Sakalaka. Bum. Okradnięte. I, I to może być na tyle. Za chwilę może nagram kolejny film. A, bo mi się chce. Tak, chce mi się. Dobra, to na tyle. Nara!